Teraz nie wytrzymam, kurwa, nie. Odgryzę sobie łapę, kurwa, jak wilk we wnykach. Dzień dobry, drogie dzieci. Hollow Knight, Path of Pain. Eee, druga część. I wanna play a game. It will be Path of Pain. Ahaha, na dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie wolno na dzień dobry. Co ja robię? Co, ale co to za ześlizg był bez sensu? No jest to ponoć najtrudniejszy etap w grze. Nie wiem, coś mi pad odmawia posłuszeństwa. Wiecie, komu pad odmawia posłuszeństwa? <laughs> Kaczyńskiemu. Nie, nie odmawia, żartuję. Kurw... No dobra. <clears throat> Lepiej uzupełnijmy energię, bo wiecie jak jest. Jeżeli bym tu zginął, to wracam na ławeczkę, nie? Więc tu na razie jest luzik, nie? Nie, to nie miało sensu, to nie miało sensu, ale... Ja też muszę coś tu pomyśleć. <clears throat> Bo dla mnie inna rzecz nie ma sensu w tej chwili. Tu jest git. Aha. Dobra. Kombinujmy, kombinujmy. Jak się dostać tu na górę. Trochę bez sensu, kurwa. Nie mogę użyć tutaj tego dasha, bo... Bo się wpierdolę w... No wiecie w co, no. W niezłe gówno.
A, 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 a. Jak to kurwa zrobić? Żeby mnie nie zajebała tamta piła. Czyli jednak mogę użyć dasha. Mhm. A jak będę przytulony, to kurwa to przejdzie, nie? Czy nie? <laughs> Ale zjebałem. Niesamowicie. Teraz też, ale to teraz wiedziałem, że zjebie. Okej, dobra, tam muszę spaść. Czyli spokojnie. Okej. Zrobiłem to szybciutko. Oddech! O! Statua, zajebiście! O! Udało się. Znaczy udało się, udało się dojść do tego etapu, nie? Fuck off. Mhm. Okej. Jezu, jakby tej statuy nie było, ale bym się wkurwiał. Oj, co oni tu chcą, żebym zrobił? Hmm. Dobra, bo mi się coś tam nie podoba. Hmm. No, ale coś mi się bardzo tu nie podoba. O kurwa, o kurwa, ale trudny etap. Fuck! Dobra, muszę na to skoczyć. Dobra, naładujmy.
Kurwa, za, za wysoko. Damy radę. Kto jak nie ja, no. Kurwa, no nie da się. Kurwa. Niedobrze, nie jest dobrze, słuchajcie. Jest bardzo źle. Kurwa, nie, nie wiem jak to zrobić. Serio, nie wiem, nie wiem jak to zrobić. Ale zjebałem. Co ja kurwa robię? Hmm. Pokąsam kurwa kogoś zaraz. I dobrze ci tak kurwił jeden robaczy. No i chuj, umieraj kurwa na te gwoździe. Ciernie się nabijaj. Zardzewiałe mam nadzieję. I pełne jadu. No nie, no kurwa. <laughs> Ja nie chcę! Co ja kurwa robię? Nie umiem, nie umiem, no kurwa, nie umiem przejść tego gówna. No nie umiem, kurwa, nie umiem! <laughs> Zaraz nie wytrzymam, kurwa, nie. Odgryzę sobie łapę, kurwa, jak wilk we wnykach. O, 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 kurwa, udało się. Powiedzcie, że tu jest posąg jeszcze. Jest posąg. O kurwa. Ała, co to było? Dobra, muszę bardziej dojechać do tego. Dobra, tutaj na szybko trzeba.
Mhm. Na spokojnie, znaczy na szybko, ale na spokojnie. Co za debil. Ach, kurwa ty! Wariacie. O, jeden tylko skok? Czemu? Dobra, uzupełnimy. No uzupełniaj to. Jezu, musi ta muzyka tak napierdalać w bębenki. Oj, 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 oj. Niepotrzebnie. Dużo jest czasu na zostanie w powietrze. Trochę zapominam się. Górą, górą, górą. Oj, oj. Jaki timing zły. Mogłem zostać na kolcach. Co ty kurwa zrobiłeś, debilu?
Co się tu kurwa stało?
Co to, co, co to się stanęło?
Kurwa, no ale nie tak się umawialiśmy. No kurwa, naprawdę? Ja pierdolę, jak mnie rżnie to wszystko, kurwa. Rżnie mnie jak kurwa papier. Jezu, spóźniam się z tym. Robię to bez sensu. Teraz to już w ogóle kurwa bez sensu postąpiłem. <laughs> Jaki debil! <laughs> Jestem kurwa debilem, no po prostu nie umiem tego zrobić, no. <laughs> No kurwa, ładuj to! Nie no, nie no, nie umiem, nie umiem, no przyznaję, kurwa, nie umiem, no. Kurwa, bo za bardzo się podniecam. No i właśnie, i tak się kończy, kurwa, to. Tak się, kurwa, to kończy. Po, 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 po co ty to robisz? Po, powiedz mi, kurwa, po co? Po chuj. Kurwa, czemu w bok, ty fucking Turku? <laughs> Nie umiem tego, kurwa, przejść. No kurwa, dlaczego w bok bijesz? Czemu w bok?
Bok.
Pierdolcie się, pierdolcie się, słyszycie mnie, kurwa? <laughs> Jaki kurwa debil! Mogłeś zostać na tych jebanych kurwa... A. Ja nawet nie wiem, co tam dalej mam zrobić, no. Jak? Ja to pierdolę, ja to pierdolę, ja to pierdolę, kurwa. Jezus, nie umiesz, nie umiesz, to kurwa w to nie graj! Głupi stary dziadzie jebany. No pchasz się kurwa na to tak jak jebnięty, naprawdę. No nie, no nie! <laughs> Tak nisko upaść! Nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam, kurwa. Kurwa, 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 kurwa! Kurwa, ja tego nie zrobię. Ja tego po prostu nie zrobię. Nie no, bez sensu. To, to, to co robię, jest bez sensu, kurwa. Ja pierdolę. Zaczynam się wkurwiać, teraz już się zaczynam wkurwiać, nie? Spróbuję przejść to bez... Yy, na totalnym skupieniu, bez wkurwiania się. Tylko po co? <laughs> Tylko po co to robię? No i nie da się, nie da się, kurwa, widzicie. W ostatnim momencie, kurwa, no nie da się, kurwa. Pierdolę, co za głupie błędy. Ale odbiłem się od nich, odbiłem się od nich, więc o chuj, kurwa, chodzi.
Co ja robię? No jak kurwa debil jebany. Kurwa, no tak już bliziutko, to już tyle, ty, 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 ci, kurwa. Spokojnie. <laughs> Hej! Super jest! Za mocno skoczyłeś! Dobra, odbijam się od tamtego, lecę tam, odbijam się tu. Ja pierdolę, ale muszę o ten sufit jebać jeszcze głową. Co za głupota. Kurwa, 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 tak. Uff. O ja pierdolę, bym to zrobił, kurwa. Tyle byłem, tyle byłem, kurwa, od tego. Serio, ale aż tak.
O, aż tak.
Kurwa, za wcześnie, za wcześnie, Maćku, Maćku, za wcześnie. Pamięć mięśniowa już, słuchajcie. Za szybko, za szybko. Ja już naprawdę nie zastanawiam się nad tym, co robię.
Ja pierdolę. Tak, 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 tak. O kurwa. O kurwa. Tak! Czy ja to przeszedłem? Ja to przeszedłem. Ja to przeszedłem. To jestem ja i ten król. Blady. O kurwa, przeszedłem to. I znikają. Czemu? Dobra, Path of Pain zrobiony. Moi drodzy, była to chyba jedna z, z najcięższych rzeczy, jakie robiłem. A robiłem sporo ciężkich rzeczy. No to jedna z, naprawdę, kurwa. Ale wow, udało się. Nic za to nie dostałem, ale mam w chuj satysfakcji. Dobra, dzięki wielkie, że ze mną byliście w tej męce. Trzymajcie się, na razie.